Heja, witam wszystkich w kolejnym odcinku z Phasmophobii. Dzisiaj polecimy sobie na Street House'ie na poziomie średnim, więc zaczynajmy. Dobra, jesteśmy już w wanie, zobaczmy nasze cele. Zdobyć się z jakim duchem to wiemy. Obecność ducha za pomocą czujnika ruchu, paranormalne zdarzenia i musimy sprawić, aby duch przeszedł przez sól. Nie wziąłem kluczy. No, zapomniałem. Nie włączamy już światła na razie. I coś mi się wydaje, że albo mam za głośną grę, albo za bardzo mnie ta gra przeraża. Jak gram samemu. O ty. Czy mi się zdawało? Czy to były mroźne temperatury? W sumie nie powinienem się zatrzymywać. Czy coś? Dobra. Odhaczmy sobie najgorsze miejsce, jakie jest w tym domu. Potem jak wejdziesz i duch cię zacznie gonić, to nie ma przebacz. Dobra. Przestaniesz tam hałasować? Najlepsze jest to, że się czasami skupiam bardziej na tej podłodze niż na termometrze. Yy, czternaście. Dobra, czyli zostaje nam góra. Tu sobie włączymy światło, żeby było przyjemniej. Hmm. Hmm, trzynaście. Jeden stopień mniej i możemy już zakładać, że jest duch. W tej łazience raczej nic nie znajdziemy. O! Weźmiemy sobie kość. Lecimy dalej. O, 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 o. Teraz skiwie o co chodzi. Ale dobra. Ważne, że mamy już kość. To już jest coś. No jest aparat, zostawimy, weźmiemy to. I krucyfiksa, bo się boję.
O ty gnoj. Zrozumiałem przekaz, że nas tutaj nie chcesz. Eee, ja stąd pójdę na razie. I zobaczę, czy mamy orba. Jak ja uwielbiam, jak wszystko się od ściany odbija. Hello? Can you hear me? Hello? Hello? Can you hear me? Hello? Hello? Kadzidłem nic. Ty, był orb. Dobra, był orb. I co może być? Poltergeist Jinn Mara. O kur, dobra, już wszystko jasne. Teraz by byle dotrzeć do drzwi?
A few moments later.
Dobra, nie, to nie ma sensu. Pomimo starań zrobienia zdjęcia duchowi, niestety akurat kiedy byłem przygotowany z aparatem, duch nie chciał się pokazać. Jak na ironię. To był dżin, więc wszystko mamy, możemy stąd odjeżdżać. I to był oczywiście dżin, a my zaraz widzimy się w kolejnej misji. Tym razem zrobimy sobie Street House'a na profesjonalu. Dobra. Co my tu mamy? Kadzidło. Atak za pomocą krucyfiksa. I musimy znaleźć pomieszczenie z temperaturą poniżej dziesięciu stopni. Dobra. To bierzemy nasz ten standardowy starter pack. I będziemy lecieć. Może tym razem będzie o wiele lepiej zobaczyć, gdzie jest pokój ducha. piętnaście, trzynaście. Mm. Chyba nie będzie go tu na dole. Jeszcze garaż. Garaż czysty. I piwnica.
Kość, kość, szukamy kości. Trudno się mówi. Za dwudziestoma dolarami to ja nie będę gonił. My tu mamy znaleźć ducha. piętnaście stopni, szesnaście, piętnaście. Jeśli naśladownik pojawi się na korytarzu i Bóg by wiedział, gdzie jest... O, kość. trzynaście. A, śmieszne. O, jak się ubawiłem. Świetnie się tam bawisz? Pogniewamy się zaraz. My się zaraz... O, my się kurna pogniewamy. Znaleźliśmy. To chyba ten pokój. Tak, ten pokój. Najgorszy. Bo jest na końcu. Ale duch nam chyba tu pokazał, że tutaj jest. Oho. Możemy zrobić zdjęcie brudnej wody. Mamy odciski. Hello? Hello? Can you hear me? Hello? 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 Can you hear me? Dobra, widzę, że masz mnie w dupie. Ja sobie zrobię tutaj zdjęcie. I wiecie co? Ja sobie chyba wyjdę z tego pokoju, tylko sobie postawię tak kamerę. Słyszałem stuki, co mi się bardzo nie podoba. Jeżeli nie zrobiliśmy to z tym kadzidłem, przydałoby się pójść to zrobić. Ale to będzie Wraith Phantom Banshee. O kurwa. A, dobra. Bo nie zaznaczyłem. Nienawidzę tego syczenia.
Hello? Hello? Hello, can you hear me? Hello? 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 Dobra, spadamy stąd. Latarka to już może iść sobie tam daleko. Wszystko mamy. Krucyfiksa nie robimy, bo to jest overkill. Dobra, to lecimy. I to był oczywiście Wraith, a ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobało i widzimy się już w następnych materiałach. Na razie!